Użyj mięśni nóg, bracie.
On wie.
Tylko próbuję pomóc. Rewelacyjnie. W dniu, w którym brutalna siła będzie rozwiązaniem, z radością stanę po twojej stronie, bracie. No i nie zginęliśmy. Duży plus.
Tam, po lewej. Będziemy mogli się stamtąd wspiąć do komnaty podróży. Widzisz, Mimir? Nikt nie dokonałby tego sam. Te przeszkody pokazują nam, że poradzimy sobie ze wszystkim. Czasem się kłócimy, ja i ojciec, ty i Freya, Brok i Sindri. Ale kiedy pracujemy razem, tworzymy zgrany zespół. To właśnie próba Tyra. Dzięki temu dotrzemy do Jotunheimu.
Słyszałeś to, bracie? Chłopak doznał epifanii.
Co to znaczy?
Że mądrze mówisz, Atreusie. Cieszy mnie to.
Ha, więc świątynia miała zostać odwrócona.
Patrzcie! Drzewo jest do góry nogami. A może to my? Sam już nie wiem.
Chłopcze, weź nóż.
Rejwa.
No i? Co tam mamy?
Chyba jakiś kamień podróży.
Niech no spojrzę. Na wymiona Authumni. Toż to kamień jedności.
Wiesz, co to?
Nie wiedziałem, że istnieje. To by wyjaśniało, w jaki sposób Tyr mógł swobodnie podróżować między światami i jeszcze dalej.
Trzymał go. Na panelu w bibliotece Odyna.
Tak. Tak, dokładnie. Teraz już rozumiem. Panel ukazywał Tyra w świecie między światami. Wiadomo, że nie wolno zbaczać ze ścieżki. Cóż, Tyr zawsze chodził własnymi drogami, jeśli mnie rozumiesz.
Świat między światami.
Czyli mówisz, że na malowidle Tyr zszedł z gałęzi drzewa świata i żeby trafić na sekretną ścieżkę do Jotunheimu, mamy pójść w jego ślady?
Tak mówię.
O rany. Ty naprawdę tak myślisz, co?
Pójdziecie tam w końcu, czy nie? Okej, co słychać? Tak, chłopcze? O, zdecydowałeś się? Ej, nikt cię nie przymusza.
Jeśli chcesz nas wszystkich puścić w otchłań, mam nadzieję, że wiesz, co robisz.
To twój pomysł. Szukamy własnej ścieżki, nie?
Bzdura.
To stąd Tyr przeszedł dalej, a kamień jedności go ochronił. Gotowy?
Gotowy.
Panowie, jeśli to koniec, było miło.
Więcej wiary, głowo.
Ale odjazd!
Myślałem, że tu będzie moc! Ach, jak mogę mieć takie mdłości bez żołądka?
Przestań, to było świetne!
Spójrz!
Wieża! Wiedziałem, że coś tu będzie.
Coś takiego. Jak ukryć coś, co istnieje we wszystkich światach? Przesunąć to w przestrzeń pomiędzy światami. Tyr był zmyślny.
Po drugiej stronie jest Jotunheim?
Niemożliwe. Przecież nie idzie się przez Vanaheim, żeby dotrzeć na szczyt Midgardu.
Jak mamy jej użyć?
Sugeruję zajrzeć do środka, ale zachowaj ostrożność. Wyzwania Tyra nie są tak proste, na jakie wyglądają.
Zauważyłem.
Hmm, trochę tu pusto.
Postument.
Co to? O nie! Pochłonął kamień!
Wieża wchłania energię kamienia.
Coś się dzieje! Rusza się? Rusza się!
Wie, co ma robić. Kamień wypełnił swój cel. Tak działa zaklęcie Tyra.
Co stanie się teraz?
Nie wiem, bracie, ale po tym locie najgorsze mamy już za sobą.
Zaczęło pach...
Nie, jednak to jest gorsze.
Ostrożnie! Uwaga, ojcze! Uważaj z tyłu! Bingo!
O, dobrze, że już po wszystkim. A teraz gdzie jesteśmy?
O, wygląda na Alfheim. Uwaga, ojcze! Druma! Już prawie! Góry! Uważaj! Nad tobą! Uważaj!
Truma! Uważaj! Overload! Na prawo!
Pociski za tobą!
Zostało dwóch! Hej, łap to! Truma! Chwila! Powiedz kiedy! Uważaj, ojcze! Truma!
Dasz radę, bracie? Pociski z tyłu!
Idę! Będzie dobrze. Było ciężko. Jak myślisz, gdzie teraz?
Nie wiem.
O nie! Wróciliśmy do Hel?
O rany, nadchodzą! Skup się!
Wstawaj! Powalę go! Uważaj, z tyłu! Nie!
Chwila.
Za tobą!
Ojcze, tutaj! Załatwione! Uważaj!
To już musi być koniec.
Muspelheim. Nie będzie miło. Uważaj! Ogr i troll równocześnie. Ogień! Uwaga! Uważaj, ojcze! Ostrożnie! Truma! Uwaga, ojcze!
Stanęliśmy. To chyba koniec.
Tak, ale gdzie jesteśmy?
Patrz! Jesteśmy w Midgardzie. Tam jest most! Udało się! Wieża jest na swoim miejscu.
Teraz komnata podróży przeniesie nas do Jotunheimu.
Jak Tyr to zrobił?
Odyn podejrzewał, że giganci mieli resztki pierwotnej jotuńskiej esencji kreacji, materii, z której powstały światy. Kamień jedności zapewne składa się właśnie z niej. Powierzenie go komuś obcemu, nawet Tyrowi, świadczy o ich desperacji.
Spójrzcie! Możemy w końcu rozpalić wszystkie paleniska. Kolejne imię. Gondul.
Kolejna walkiria. To nie przypadek. Kto wyrył ich imiona na paleniskach Tyra?
Wy to naprawdę lubicie hałasować, co chłopcy? Synku? Strzelaj celnie, młody. Coś jeszcze dla ciebie? Nie było czegoś jeszcze?
Nie wiem, co nas czeka tam w Jotunheimie, ale musimy zacierać ślady. Kruki Odyna doniosą mu o przywróceniu wieży, a nie możemy przecież pozwolić, żeby to wykorzystał.
W porządku.
No dobra, zaczynamy!
Chwila, poczekajcie. Nic z tego nie będzie.
Co?
Nie ma kryształu podróży. Do rozszczepiania energii Tyr używał swoich własnych oczu dla ostatecznej ochrony.
Ty też masz takie oczy.
Nie oczy, tylko oko, jedno! Odyn wyłupił mi to drugie właśnie po to, żebym nie mógł się przenosić. Przykro mi. Myślałem, że się uda.
Co Odyn zrobił z twoim drugim okiem?
Pewnie je schował w jednej ze swoich stu kryjówek.
Tak daleko zaszliśmy. Musimy coś wymyślić.
Dobra, mam pewien pomysł. Wiele razy widziałem, jak Sindri, a czasem Brok, czaili się w pobliżu tamtej góry, kiedy Odyn wpadał z wizytą. Może oni coś wiedzą?
Brok i Sindri! Czołem, takie pytanie. Wiecie, gdzie znajdziemy drugie oko Mimira?
A. O. O. To. O, wybaczcie. Pewnego dnia Odyn złożył mi ofertę. O, o. Chciałbym zbudował. O, o, pokazał mi, ale musiałem. O, odmówić. Przepraszam, muszę na chwilę przeprosić.
No to się dowiedzieliśmy.
Wiecie, mniej więcej w tym samym czasie Odyn zgłosił się do mnie, żebym mu zbudował posąg z jakąś ukrytą komorą. Ale po pierwsze to nie była broń, a po drugie wiadomo, że nie ma gorszych kutasów od asów. No i też mu odmówiłem. Ale wiem, że i tak ktoś mu to wybudował.
Co to za posąg?
Ten, na którym Thor wygląda, jakby chciał się zeszczać do jeziora.
Ten, który pożarł gad.
Wybaczcie. Już mi lepiej.
Jak niby mamy przeszukać bebechy węża?
Bebechy? Znowu idzie.
Lepiej sprawdźmy, co wąż świata będzie miał do powiedzenia. Cóż, panowie, nie wiem, co nas czeka, ale teraz znowu zmierzamy do rogu. Gotów. Tor statuini smutu tufa.
Czy straciliśmy posąg?
E, wąż twierdzi, że wciąż ma go w żołądku i, i pozwala wam wpłynąć przez swoje gardło i go poszukać.
Eee, poważnie?
E, żeby nie było, też nie jest tym zachwycony.
Czyli naprawdę to zrobimy? Damy się połknąć wężowi?
Nie musisz z nami iść.
E, nie mogę tego przegapić. Jesteś pewny, że to dobry pomysł?
Nie.
Cóż, bracia, zwiedziłem wiele dziwnych miejsc, ale to coś nowego.
Heh, tak, też nigdy nie byłem w brzuchu giganta. A ty, ojcze?
Zdarzało się, ale nigdy dobrowolnie.
Taka odpowiedź zupełnie nie powinna nas dziwić.
No to jazda!
Śmieszne, miałem sny o byciu pożartym.
Nie powinieneś się bać snu.
Nie boję się. Przypomniałem sobie tylko, co kiedyś czułem, jak byłem dzieckiem. Znajdźmy ten posąg.
Hm, nie śmierdzi aż tak, jakbym się spodziewał. Jak fermentujące piwo wrzosowe. Nawet mi się podoba.
Dziwny jesteś. A! Ta woda strasznie pali. To tylko woda, prawda?
Tak, w większości.
Wysiądziemy na tej plaży?
Jest. Młot.
Tam coś jest! Mimir, wiesz, gdzie Odyn ukrył twoje oko?
Skąd? Pamiętaj, że nie mogę już przez nie patrzeć.
Tak, to oko.
Może powinieneś je schować w mojej głowie. Przechowam. Ostrożnie, proszę. Dziękuję, bracie. Tak tęskniłem za widzeniem głębi.